Sylwestrowe przygotowania, czyli jak uodpornić psa na hałasy.
Okres sylwestrowy jest bardzo trudny dla wielu psów. Dlaczego? Mogą się one obawiać dźwięków wystrzałów i fajerwerków. Dlatego co najmniej miesiąc wcześniej rozpocznij przygotowania.
Przygotuj nasze nagrania z odgłosami fajerwerków, kenel lub klatkę, koc oraz gryzak lub zabawkę z pastą do wylizania. Plan działania. Przyzwyczajaj psa stopniowo do dźwięków. Przygotuj mu bezpieczne schronienie w domu. Wybierz odpowiednią porę i miejsce na spacer w Sylwestra.
To jest Flavio. Flavio jest dwuletnim psem rasy Lagotto Romagnolo. Jest to mało znana w Polsce włoska rasa. Dziś pokażemy, w jaki sposób przyzwyczaić psa do dźwięków wystrzałów.
Krok pierwszy. Przyzwyczajaj psa stopniowo do dźwięków. Zacznij pierwsze treningi na przełomie listopada i grudnia. Wypełnij gumową zabawkę pastą, wydaj psu i włącz z głośników nasze nagranie. Na początku bardzo cichutko. Obserwuj zachowanie psa. Jeżeli nie zwraca uwagi na dźwięki, możesz delikatnie podgłośnić. Jeżeli widzisz, że reaguje, pozostaw na tym poziomie. Pamiętaj, twój pies powinien zauważać, że pojawiają się dźwięki, ale nie dopuść do tego, by był przerażony. Jeżeli widzisz, że niepokój się nasila, przycisz głośnik, zachęć psa, aby wrócił do zabawki. Dla ciebie jest to sygnał, że oczekiwania podniosłeś zbyt gwałtownie. Trenuj kilka razy dziennie, ale nie dłużej niż po 10 minut. Pozwól psu skończyć wylizywanie zabawki i wyłącz dźwięki. Krok drugi. Przygotuj psu bezpieczne schronienie w domu.
Psy bezpiecznie i komfortowo czują się w różnych norkach, dlatego zapewnij swojemu psu schronienie w domu. Na przykład może to być budka, może to być też stół, który przykryjesz kocem. Chodź, Flavio. Zachęć psa smakołykiem, aby wszedł do budki. Tak jest, dobry pies, świetnie, tak, super, ekstra. Kiedy przebywa w budce, możesz dać mu ulubiony gryzak. Proszę bardzo. No super piesek, świetnie, ekstra, tak jest. Kiedy pies polubi budkę, możesz zacząć trening przyzwyczajania do dźwięków, gdy jest w swoim schronieniu. Pamiętaj, że możesz samodzielnie przygotować psu takie schronienie, na przykład przykrywając stolik grubym kocem albo przygotowując psu miejsce za kanapą. Zadbaj, aby było to miejsce bezpieczne, ustronne i wyizolowane od dźwięków. Dla lepszego efektu możesz taką budkę przykryć grubym kocem.
Krok trzeci. Wybierz odpowiednią porę i miejsce na spacer w Sylwestra.
W sylwestrowy wieczór na ostatni spacer wyjdź dosyć wczesną porą, na przykład około 20, kiedy nie ma biegających dzieci z fajerwerkami. Na pierwszy noworoczny spacer wybierz dość wczesną godzinę, na przykład 4 czy 5. Wtedy jeszcze wystrzałowi imprezowicze się nie obudzili. Przygotuj w domu ulubiony gryzak dla swojego psa i w momencie, kiedy pojawiają się wystrzały, zachęć psa, by wszedł do budki i wydaj mu tam gryzaka. Pamiętaj, że przyzwyczajanie psa do dźwięków to powolny proces. Zacznij już teraz, a w noc sylwestrową stres twojego psa będzie o wiele mniejszy. Nie zapomnij o zapewnieniu swojemu pupilowi jak najbardziej komfortowych warunków.
Podsumowanie. Zacznij trening dużo wcześniej. Oswajaj psa z odgłosami fajerwerków. Zapewnij mu bezpieczne schronienie w domu. W Sylwestra nie spaceruj z psem po zmroku.